Siemson dupson. Ej, dawno mi tu w ogóle nie było, ale dobra. Aktualizacja dzisiaj. Nowe koniki, w sensie maścia nowych koników, no. I słuchajcie, dzisiaj w sumie tak sobie posiedzimy, bo, e, bo w sumie dlaczego nie? E, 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 widzicie te shaderki, rare. W sumie to sama nawet, w sumie to sama nawet nie wiem, czy widzicie. Ej, widzicie. O, S, dobra. Eee, to jest ten nowy koń? Nie, to jest chyba z tego, tego, z mm, e, tego, jak to się nazywa? E, no, to co tam było. Ojoj, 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 ile tu jest zadań. Dobra, mm, nowe maści są. Dzisiaj jest środa. Ech, więc są nowe maści, maści koniuchów, e, klusek kochanych. E, zaraz pojedziemy sobie je zobaczyć, ale najpierw zobaczymy. O co chodzi z tymi um, e, zadaniami. Boże, ale jak jestem nudna w tym internecie. <laughs> Nie mam w ogóle pomysłu na filmy, więc e, będę robić to, co każdy inny, czyli nagrywała aktualizację. Już. O, patrz, matching e, koni, w sensie rasy, maści.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Akurat nie. Widzisz, jakbyś sobie taką kupił, to było fajnie. Chyba chcesz dowiedzieć się e, więcej o obozie Dziki Zachód? Nie. <gasps> Jeszcze nic za to nie dostanę. Dlaczego? Ja muszę go wysłuchać. A, Rancho Starshine organizuje wyjątkowy obóz letni Dziki i Zachód. No, już się pokazuje, że nie umiem czytać. Dołącz do nas i poczuj prawdziwy smak życia na Dzikim Zachodzie. Icha. Mam zabrać cię na rancho Starshine? Jaka moja... Co? O, myślałam, że mi się już zepsuło. Co to jest? Teraz dopiero to widzisz mnie? To... Ojo, bo, ojo, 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 ile tu ludu. Boże, ile ludzików tutaj sobie chodzi. Tempa po ziemi epikselkowych koników. Jesteśmy na miejscu. Mam oczy, widzę, spoko. O, u kogoś tu zima nadal jest. Przepraszam. A, Lisa. O, kto to jest? Nie wiem, ja to, wiecie, trochę taka jestem. Ech, miło cię widzieć, Lovisa. Siebie również, Lisa. Witam na ranczu Starshine. Wow, bywam tu cze...
Dobra, nie wiem w sumie, co ja chciałam powiedzieć. <clears throat> Baw się dobrze wraz ze znajomymi. Nie mam znajomych. Właśnie ma... <laughs> Właśnie po to powstał obóz Dziki Zachód. Fajnie, będziecie mi przypominać, że nie mam znajomych. A moja postać jest taka jakaś zgarbiona, nie wiem dlaczego tak jakoś tak w sumie... Z... O, tak? To tak zaraz się tak schyla dziwnie. Warto do niej za, za, za coś tam. Nie, nie, nie zdążyłam przeczytać. Znikł typ. Puf, i go nie ma. O! Ej, mega mm, urocio. Bo się nie usunę nigdy tej wiadomości. Aż se screena walnę. Boże, jakie to jest urocze. O. A, y, nagrywa mi się to? Boże, tak. A, on tam poszedł gdzieś. A tu on jest. Dobra, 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 dobra. Sorki. Jak to? Jabłko na... <gasps> Muszę tu zmienić jabłko na marchew. Wow. E, gdzie są konie belgijskie? Ej, to dobre pytanie. <laughs> Nie no. Um, chętnie skorzystam z twojej pomocy. Dobra, nara. A, jeszcze są te. Mm, y, siemka. He, co? Jeszcze raz. <clears throat> Siemson dupson. A nie, bo tutaj jest w sumie kupa. Siemson dupson. Ci tutaj ludziki sobie jeżdżą z tyłu, bo, yy, bo jest ich strasznie dużo na tym serwerze. Chociaż i tak to jest taki serwer jakby odludniony, ale... Właśnie. A, Apole osa, moje kochane dzieci. Ale, ale to jest piękny koń. O, nie no, kocham Apollosa. O, język mi pokazujesz, taka jesteś. Dobra. Mm, y <clears throat> Może dlatego, że kiedyś weszły one i kupiłam praktycznie wszystkie, oprócz trzech i mam siedem. Ale trzymamy na Mustangi, nie wydajemy. A co to jest? O, właśnie, przy okazji zobaczymy sobie yy, ubrania. Ale jestem zakręcona. U mnie nie, jakbym, jakbym miała, że ten film miał ręce i nogi, to musiałabym sobie pisać scenariusz. Wiecie co? Nie mam czasu na takie rzeczy. Nie chcę mi się po drugie. Po trzecie, dawno mnie tu nie było. Bo, się, bo nie miałam pomysłu na siebie, okej? Co? Jak ta tabletka się trzyma? To źle wygląda. Jeszcze karma dla ku... A tu można już kupić. Dobra, zobaczmy. Mm, y, ehe, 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 hach.
Może tutaj jakiś... Nie, to jest... To nie jest kogoś koń, prawda? Tak stoi sobie po prostu. <gasps> Można go pogłaskać. Ten po prostu wygląda, jakby był stary. E, S S O. S S O, nie. Ten, e, dobra, jak to zrobić? O, tu jest to. No. Czekajcie, bo ja nie mogę. Czego nie mogę? E, sterowanie. A W S D. Możesz wy, e, wydawać konikowi po... E, konikowi? A, urocza. Komendę za pomocą klawiszy. Dobra, już wiem. Idź. Idź. Klawiszy, dobra, już wiem. O nie, to tak, dobra, sorry. Ale mega fajne. Ej, do R R P? To się mega przyda. Jeszcze słyszymy, jak ta postać... Brrr, czekajcie. Nie umiem tak. Brrr. Brrr. Ej, nie umiem teraz tak... No bo nie można. Robi. Kła, kła. Czekajcie. Kła, kła. Ej. Ej, to wygląda zacnie. Będzie do R P. No, tylko że ja nawet nie mam pomysłu na R P. Chatka Hermita to się nazywa. Dobra, zapamiętam. Gdzie są? To jest bardzo... Czasami to... Czekaj, co? Nie, nie chcę go poznać. Nie będę go poznawać. Co? Ale fajnie. Dziwnie to wygląda. Aha, to jest do... Zbierania? <gasps> Zbieramy to, póki jest. Podjadę na nich. Nie chcę... O, dobra, tak. Tak. A nie chcę zag... Nienawidzę zaganiać. O, ju, jak ja tego nie lubię. Dawaj. Zieba, dawaj, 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 ej, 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 spoko, ej, ej, ale po co te nerwy, po co te nerwy, skręcaj w tamtą stronę. Tam, no nie. Mm, nienawidzę tego. Dawaj, dawaj, owieczko, dasz radę, zostań tam. Zostań, musisz skręcić tu, widzisz? Widzisz? I jeszcze raz prosto trochę. Troszkę prosto jest, przecież ja ci nie skręcam, o co ci chodzi? Typiarzu. No, i się teraz zablokowałam. Skręcaj w tamtą stronę. I biegnij. Nienawidzę tego. Dawaj. Zostaw biedne koniki.
Arabek taki fajny tam stoi, a ty go przezywasz, klucho jedna. Chodź, chodź, kochany, chodź. Chodź, stary byczku, chodź. Chodź, chodź. Patrz, masz, stój tutaj. Okej? Mo- o, a, co, no stój to. A jeszcze drugiego mam tu przy ten czołgać. Dobra. Wow, ale fajny! Ale fajny! Ale fajny śmierdziela taka klucha. To jest takie, wiecie, klucha, że tak wiecie, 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 to już jest niebezpieczne. Nie! No. Jaki S S O. Dobra, jest. Yy, dobra. Jak leci Lovisa? Poznajesz go byk. O! Ej, on zacznie mnie gonić, prawda? Czy coś w tym stylu? Ale fajny byk! O! Co to? Chyba... Dlaczego śmierdzę? Dzięki, dzięki, Jezusu, dzięki. Uj. Biegnij za mną, kluszka, Boże! Galopuję z kluszką! <laughs> Ej, jakie umuśne! Teraz muszę stąd tylko wyskoczyć. Nara, klusko! E, o nie! To coś w ten sposób, co było z tym? O nie, ale to jest denerwujące. O, to jest strasznie... S S O! <laughs> No co? Chyba zżyłam się z tą pracą. Tylko ma takie side eye. Jesteś poważny? Jesteś mnie samym z wilkiem. Ja rozumiem, że to jest taka fajna klucha, która chce się do ciebie przytulić po prostu, a ludzie go nie kochają, ale no... Dobra, cicho, tam sobie bierz te wilki, a ja sobie pos- złota sobie pozbieram, bo ja jestem, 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 wiesz, a bogatą, bogata jestem po prostu. Dobra, teraz sobie pochodzimy i zabierzemy tam wszystkie to, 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 to złoto zabierzemy. Ja paka, paka. Uważaj, bo jeszcze wilk z lasu zje mnie, bo chciał się przytulić, klucha taka. Dobra, co? Czego ty masz? Czego ty masz te kawki? Koniu, nie miałem kawy, przestań! Żyj! Żyj, proszę, żyj! O, żyjesz, dobra. Ja... A jak ja mam to zrobić? Nie wiem, przepraszam bardzo. Nawet nie dałeś mi żadnej instrukcji, jak ja mam to zrobić.
<gasps> Już mnie zjadł. O, ja mam taki... A, ja mam takie fajne... Dlaczego on zniknął, jak go popsika? Tak. Eee, brum brum. Co ja mam zrobić? Posprzątać jakieś kible czy coś? Nie! Co? Proszę, nie przycinaj mi się. Tak! Ojo, ojo, ojo. A, jaki słodziak! A, jeju. Dobra, szybciej, bo mi się już nie chce tutaj tak szybko, tak wolno siedzieć. O, nie zaliczam się wtedy. <gasps> Chodź, zgubiłam cię, maluszku. Chodź, chodź. Powolutku, tak, bo ty nie nadążasz swoimi malutkimi e, kluszeczkami, znaczy tymi e, nóżkami, tak? Ale z ciebie fajna mała kluszka. Taka dopiero co się wykluła z jajka, taka fajna kluszka. O, już zniknęła ta kluszka. Już mnie nie lubi, tak? Już, już się skończyło po prostu, już, już wyprowadziła to, już, już nieważne, nieważne, już po prostu nieważne. Przestań! Odejdź! Wywalaj, śmierdzielu. Znaczy, kocham cię, Kluszko, ale no, ale nie chcę być zła, ale Kluszko, wybo, wyniuniaj stąd, wyniuniaj, wybombiaj niuniu stąd. Aha. Aha! Jak mam zdobyć ten klucz? Ej, zaraz to ogarniemy to spokojnie, ludziki, ogarniemy to. Spokojnie, widzowie, ogarniemy. Czekajcie, bo nie chciałam, o, tylko chciałam tutaj sobie zaznaczyć. Hej, masz linę? Dzięki. A, tu, tu miałam dać linę. <laughs> O, tylko koło twoich jeszcze znajomych sobie przebiegniemy i patrz, jak fajnie będą biegli. Wszyscy, biegły wszystkie za mną będą. Aha, jak fajnie. Dopóki mnie nie użrecie. I mam ten klucz. No, już, wy, wyniuniajcie stąd. To nie wasze tereny. Dziękuję. Ej, instrukcję mi daj do tego, ja nie umieć. Gdzie jest ta twoja łopata? Daj mi spokój, nie będę szukać twojej łopaty. Co ja jestem jakiś... Nie wiem. <laughs> Dajcie mi spokój. Jak to zadanie ogarnąć? Co ja później mam potem zadanie zrobić? Nie rozumiem go totalnie. Patrzcie.
Nie wiem, gdzie ja mam tam jechać. Za murami fortu? Co? Eee, jakoś wydłużać tego filmu. Będą same śmieszne momenty z tego, jak próbowałam nagrać film, ale to się nie udało. Eee, tak czy siak, eee, więc no. Coś się nie udało, to prawda? Ale mam nadzieję, że przynajmniej się pośmialiście. Dobra. Eee, idę sobie z tego S S O. Nawet... Dobra. Nara wam. Mówię to ja z jedzeniem w ręce.